12 listopada w klubie Betonik przy Świebodzińskiej Spółdzielni Mieszkaniowej odbył się kameralny recital Danuty Urbańskiej, uczestniczki programów telewizyjnych takich jak Szansa na sukces, Must Be The Music, The Voice Senior, laureatki Festiwalu Piosenki Artystycznej w Lesznie Aktywni 60+ oraz pierwszego i drugiego senioralnego Festiwalu Piosenki Artystycznej we Wrocławiu. Wokalistka zaprezentowała piosenki znanych polskich wokalistów. Nie zabrakło również utworów autorskich.
Każdy występ przed publicznością, gdzie mogę oddać trochę duszy swojej, w piosenkach, w tekstach, które zawsze wybieram, takie, w których mogę się wyrazić, jest czymś dla mnie bardzo ważnym i ogromnie przyjemnym. Kocham śpiewać, jak wiadomo, kocham malować, kocham tańczyć. Realizuję się w wieku senioralnym, no bo taka prawda, w takim wieku jestem. Ale wydaje mi się, że im dłużej człowiek jest aktywny, tym bardziej jest młody. I o to chodzi. I chciałabym swoją piosenką, muzyką zarazić, dać troszkę radości, czasami poddać refleksji, zadumie. Utwory, które zaśpiewam o sobie, to będzie marzenie. Utwór ten napisała dla mnie mamusia. Właściwie to był wiersz, a brat skomponował muzykę i z tego stworzyła się piosenka. I w tej piosence będzie wszystko, co we mnie, że tak powiem, się działo od dziecka. I mamusia to obserwowała, mama to widziała. Piosenkarką chciałaś być, z piosenką iść przez świat. Niestety nie mogło tak być. To los wybrał za ciebie tak.
Pani Danusia występowała już tutaj w klubie Betonik 2 lata temu i wiem, że przyciągnęła tłumy publiczności, więc w tym roku też wziął się taki pomysł, że po prostu spróbujemy i zaprosimy panią Danusię. I pani Danusia się zgodziła, była bardzo szczęśliwa, no i jak widzimy, było bardzo dużo osób.
Bardzo się cieszę, że mam przyjemność i okazję słuchać Danusi. Znam ją z prób z zespołu Retro, natomiast jako solistkę też ją znam. Zachwyca mnie w repertuarze Niemena, robi to świetnie. Śpiewa Danusia z duszą, serce oddaje, także bardzo się przyjemnie i fajnie ją słucha. Zawsze ma coś do przekazania.
Pierwszy raz wystąpiłam w programie Szansa na sukces. To było też dla mnie miłym zaskoczeniem. To był rok 2004. To właściwie był pierwszy moment, kiedy się odważyłam zaśpiewać publicznie. Pracowałam wtedy w sklepie z komputerami z mężem. Ludzie po występie przychodzili i mówili: Panie Edwinie, żona nie powinna sprzedawać komputerów, tylko powinna śpiewać. A mąż na to: ale moja żona śpiewająco sprzedaje komputery. No i tak kwitował <laughs> to pytanie.
Zawsze, co roku jestem, jest przepięknie, Pięknie śpiewa, głos ma niesamowity.
Tak jak wspomniała pani Danusia, to jest jej repertuar. Mówiła, że być może nie każdemu podoba się ten repertuar. Natomiast jeśli chodzi o seniorów, zauważyłam, że też była młodsza publika i patrząc na twarz, myślę, że ludzie byli bardzo zadowoleni.
Ważne, co w sercu to czuję, a czuję przede wszystkim młodość, pogodę ducha, muzykę. Jak moja mamusia napisała, kiedy szum drzew melodię gra, ciebie znów gdzieś gna, więc mnie znów gdzieś gna. Dzisiaj, jutro, pojutrze.